Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames, witamy Was serdecznie, a dzisiaj porozmawiamy sobie o grze Mlem.
Mlem, mlem.
Zapraszam.
Będą koteczki. No dzień dobry, dzień dobry. I dzisiaj udało nam się tutaj przemycić jednego pasażera na gapę. Zazwyczaj stoi tutaj okładka gry, więc teraz tak ją cyk wirtualnie tutaj wkleję, tak jakby stała. Ale wiadomo, że koty najbardziej lubią leżeć.
W pudełkach.
Tak, i tych górnych właśnie.
<laughs>
No, także co? Co będzie w dzisiejszym filmie, proszę Państwa?
Dzisiaj opowiemy Wam o grze Mlem i o naszych tak naprawdę odczuciach po grze w tą grę. Masło maślane.
Tak, i oczywiście opowiemy Wam, jak w Mlema grać. Czyli po krótce już inne koty się prują, tak, że tutaj nie mogą być.
<laughs> Tak.
Najpierw
O, evacuation.
o, evacuation. To teraz może postaw to tak, jak powinno być.
Boję się, że się z tego kilogram kłódów wysypie.
Tak, dzisiaj omówimy Wam zasady oraz nasze wrażenia do, tak jak widzieliście po miniaturce tego filmu, do głupiej losowej gry. A dlaczego głupia losowa gra? Ponieważ my lubimy głupie losowe gry, nie?
Tak, lubimy takie gry, ale ta gra jest głupia, losowa, w której losowość jest po prostu fantastyczna według mnie. I to jest bardzo przewrotne.
Dokładnie. Dokładnie. Jak my nazywamy coś głupią losową grą, to znaczy, że nam się podoba, tak? Więc żeby nie było od razu. I tak naprawdę co będziemy robić? Koty zawładnęły światem, nie wiadomo, czy zjadły wszystkich ludzi, czy zrobiły coś, dzięki czemu zawładnęły całą planetą, ale tak się stało. I teraz koty stwierdziły, że Ziemia to mało i dlatego chcą eksplorować cały kosmos, tak?
I podbijać planety i księżyce.
Dokładnie, więc wcielimy się w grupę takich kocich astronautów i będziemy podróżować z Ziemi tak naprawdę najdalej, czyli gdzie?
Jak najdalej do dalekiego kosmosu. No i po drodze przez inne planety.
Tak. No i o to chodzi w grze, że wsiadamy sobie na taką rakietę kosmiczną naszymi kotami. Każdy z graczy ma 8 kocich astronautów i ta rakieta leci i będzie leciała tak jak najlepiej dla nas, to jak najdalej, aż do dalekiej przestrzeni kosmicznej. No i po drodze będziemy wysiadać na księżycach i planetach i za to będziemy punktować. Koniec. <laughs> No, a teraz w dwóch słowach, jak w Mlema grać. Oczywiście każdy z graczy dobiera planszetkę gracza ze swoim kotem i w swoim kolorze. Tych planszetek gracza, jak tutaj widzicie, jest łącznie 5, dlatego jest to gra do 5 graczy. Ustawiamy swoje koty, tutaj żetony swoich kotów na planszetce. Każdy żeton jest inny, robi coś innego, o tym powiemy sobie za chwileczkę. I tak naprawdę rozstawiamy tutaj całą matę kosmosu, a na początku ustawiamy naszą rakietę, tak? I
I znacznik tur.
I znacznik tutaj rozbić, ponieważ ta rakieta podczas każdej tak jakby tury, tak, będzie leciała, leciała, leciała.
Misji.
To gdzie poleci będzie zależało od naszych rzutów kosteczkami i tu jest taki trochę push your luck, że możemy wysiadać po drodze swoimi kotami na te planety i na księżyce, które mijamy tą rakietą, ale czasami jak nie wyjdzie nam rzut, żeby rakieta gdzieś poleciała, to rakieta się rozbija i przechodzimy do kolejnej rundy. No i o to chodzi, żeby lecieć coraz dalej, coraz dalej, żeby dolecieć jak najdalej, żeby wysiadać na jak najlepszych i jak najwyżej, żeby wysiadać na jak najlepszych planetach, ponieważ dokładnie.
Bo są najlepiej punktowane.
I albo w trakcie gry zbieramy punkty od razu za to, jak będziemy wysiadać na konkretnych księżycach.
Albo na koniec gry za planety i za tak naprawdę przewagę na tej planecie będziemy mieć największą ilość punktów.
Dokładnie. Także jak koncept już znacie, to teraz przejdziemy sobie do tego, jak wygląda poszczególna runda. W każdej rundzie wybieramy kapitana naszego statku. No i tak jak jest kapitan naszego statku ze swoimi wszystkimi tutaj kotami, to musimy ładować rakietę. I na samym początku kapitan wybiera swojego pierwszego kota, którego ładuje na rakietę.
To powiedzmy, że ja jestem kapitanem i ja sobie załaduję takiego kota na naszą rakietę i on przedstawia tutaj satelitę.
Dokładnie, ale jeśli chodzi o te symbole, to mówimy sobie to później, żeby nie zamieszać.
Tak.
No i kolejny gracz wrzuca swojego kota, ta kolejność jest ważna, kolejny wrzuca swojego kota, powiedzmy zielony, i kolejny, powiedzmy żółty, także wrzuca swojego kota. I wygląda to tak. Jak zawsze jak poruszamy rakietą, będziemy rzucali kosteczkami. Na początku w takiej bazowej wersji gry bez żadnych modułów zawsze mamy 6 kości. No i kapitan tymi kosteczkami rzuca i musimy zrobić z tego grupy. Czyli mamy tutaj grupę, akurat tutaj jeden dopalacz, grupę trójek i grupę dwójek. I teraz patrzymy przy polu, gdzie znajduje się nasza rakieta, jakie są symbole. Na pierwszym polu jest symbol dopalacza, jedynki oraz dwójki. Akurat tutaj Maria wybrała kota z satelitą, żeby nie mieszać.
To wezmę tego, o.
Wybierzemy sobie jakiegoś innego, więc startujemy tu na dzień dobry. Czyli muszę użyć albo grupy dopalaczy, albo grupy jedynek, albo grupy dwójek. I w zależności, której grupy użyję, a mogę użyć parę grup kości, no to o tyle poruszy się moja rakieta. Także Mary, o ile chciałabyś się poruszyć i Wam powiemy, jak tracimy kości.
Ja bym chciała... <laughs> Tak. Ja chciałabym się poruszyć akurat tutaj o dopalacz, ponieważ to jest bardzo fajna rzecz w poruszaniu się poprzez kości.
Dokładnie, ponieważ jeśli bym użył tylko tego dopalacza i ten dopalacz, ta ikona mówi, że ruszam się o jedno oczko, czyli poruszę się o jeden. I Teraz oczywiście nie możemy jeszcze wyskakiwać, bo nie mamy gdzie. Dopiero na szóstym polu możemy na pierwsze księżyce wyskoczyć, ale teraz iloma kośćmi będziemy rzucać znowu?
Mamy tyle samo kości, ponieważ jeżeli używamy dopalacza i dopalacz jest obok naszej rakiety widoczny, to wtedy tej kości nie tracimy.
Nie tracimy. Jeśli na przykład miałbym taki tutaj rzut i użyłbym dwójek stąd, żeby ruszyć się od razu o 4, no to
Odpadają.
tracę te dwójki, tracę kości, które nie są dopalaczami, na kolejny rzut mam mniej kości. Także jak widzicie, tu jest push your luck. Generalnie jeśli stracimy wszystko, to zawsze i tak, i tak mamy jedną kosteczkę, którą będziemy rzucać. Zawsze jest co najmniej jedna, tak? No i co? No i wygląda to tak, że powiedzmy, zaczynamy sobie, rzucamy, użyjemy dopalacza, żeby ruszyć się o 1. Rzucamy znowu, użyjemy dwóch dopalaczy, jak tutaj widzicie, żeby ruszyć się o 2.
Uuu.
Następnie idziemy znowu, znowu mam dopalacz, ruszam się o 1.
Dlaczego ty wczoraj nie miałeś takich rzutów?
No właśnie nie wiem. No i teraz, jak widzicie, tutaj już nie mogę używać dopalacza, czyli 1 albo 4. Ok, mam czwórki, mogę użyć dwóch czwórek i za te czwórki, oczywiście je stracę, ruszę się o 8. Także rakieta poleci na 12. No i teraz, bardzo ważny koncept. Jeśli rakieta doleci gdziekolwiek, skąd możemy wyskakiwać, czyli albo jak tutaj widzicie na planety, albo na przykład stąd na księżyce, na najdalsze księżyce najpierw, a później oczywiście mniej punktowane. No to najpierw decyduje kapitan, czy opuszcza rakietę. Jeśli kapitan chciałby opuścić rakietę, to wyskakuje i tymczasowo kości, zarządzanie kośćmi przejmuje kolejny gracz, tak? Ale jeśli kapitan zostaje, to przechodzimy do kolejnego gracza.
No i kolejny może wyskoczyć, albo i nie, i kolejny może wyskoczyć, albo i nie. Jeżeli nikt nie chce, no to lecimy dalej.
No to lecimy dalej, także kosteczkami, które nam zostały, rzucamy i oczywiście rakieta leci. Co się dzieje w wypadku, kiedy nie wyrzucimy żadnych wyników przedstawionych przy naszej rakiecie i rakieta nie poleci dalej?
No wtedy właśnie wybucha i tura przechodzi do kolejnego gracza.
Dokładnie, a że koty są znane z tego, że mają tam bardzo dużo żyć, to takie koty będą wracać nam na planszetkę. Nie będziemy ich tracić, możemy ich użyć jeszcze raz później. Za każdą rozbitą rakietą będziemy przemieszczać ten znacznik rozbitej rakiety dalej. Jeśli dojdzie na sam koniec, bądź jeśli jakiś z graczy pozbędzie się wszystkich kotów, one już wylądują na księżyce i planety, wtedy następuje koniec gry. Jeśli rakieta doleci na sam koniec, to będziemy na dalekiej przestrzeni kosmicznej, będziemy się rozkładać, kapitan idzie na kometę, reszta idzie tutaj na tą galaktykę, za to będziemy zdobywać dużo punktów. No i co?
Może omówimy sobie tak pokrótce, na bardzo, bardzo szybko, co te nasze kociaki będą robić, ponieważ każdy kot ma jakąś tam inną zdolność.
Dokładnie, to może najpierw zacznę od tego, którego już wyłożyłam do rakiety. I ten kot oznacza, że jeżeli wyskoczę moim kotkiem na księżyc, to jego wartość podwajam tak naprawdę tego księżyca, więc jeżeli bym wyskoczyła tutaj moim kotem, to wtedy zamiast 3 punktów dostaję 6.
Dokładnie. I te punkty w trakcie gry bierzemy w postaci takich właśnie żetonów, punktów zwycięstwa, które są kocimi zabawkami, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne.
<laughs> To jest świetne.
To omówimy sobie jeszcze kota. Jeśli chodzi, dobra, pojawi się Wam gdzieś to tutaj, ten kot podwaja punkty zwycięstwa na koniec gry, jak będzie punktować za planety. Jeśli chodzi o spadochroniarza, to nawet jak rakieta się rozbije, to po takim rozbiciu on może wyskoczyć. Jeśli chodzi o kota z satelitą, którego Maria tutaj włożyła na samym początku, to nasza rakieta będzie rozpoczynała swoją podróż z pola numer 3, z pola z satelitą. Jest też taki kot, który ma symbol jednej kosteczki o wartości 1 z jednym oczkiem i po prostu takiego kota możemy odwrócić, żeby go użyć. Wtedy dostajemy taką jakby na podróż wirtualną kość o wartości 1. Jest jeszcze kot, który punktuje razy 2, jeśli doleci na daleką przestrzeń kosmiczną, i jest jeszcze kot z negatywną interakcją, który jak wyskoczy, to zabiera kapitanowi kosteczkę, o ile to nie jest jego ostatnia kosteczka, czyli ta pula kości na podróż jest mniejsza. I
I został jeszcze jeden kot, który pozwala nam wyskoczyć albo wyżej, albo niżej, po prostu o jedno jakby pole.
no, o jedno pole wyżej albo niżej. I tak naprawdę są tutaj jeszcze odznaki, oprócz tego punktowania, które znajduje się na planetach za przewagi i na księżycach i tam w dalekiej przestrzeni. Ponieważ, jak widzicie, tutaj są 4 odznaki. Gracz, który od lewej jako pierwszy będzie mieć 4 koty na 4 różnych księżycach, zdobywa taką odznakę. Każda odznaka jest warta 5. Następnie gracz, który ma 2 koty w dalekiej przestrzeni, zdobywa odznakę. Później jest kot, który ma swoje koty na 4 różnych planetach, a na samym końcu 3 koty na jednej tej samej planecie. I tak możemy właśnie zdobywać te odznaki i to jest bazowa wersja gry. Tutaj oczywiście są przeróżne moduły, jest na przykład moduł z UFO, wtedy na naszej planszy na górze pojawi się taki statek i on w trakcie gry będzie podróżować sobie coraz niżej i coraz niżej. I na daną rundę będziemy odsłaniać taki kafel UFO, który mówi nam, o ile właśnie statek UFO schodzi w dół i czy nie będziemy rozpoczynać swojej podróży z mniejszą ilością kości, ale także będziemy mieli jednorazowy boost w postaci, tak jak ten kod był z jedynką, to tutaj też możemy sobie użyć takiego żetonu, żeby poruszyć się dodatkowo właśnie o te kości, tak jakby wirtualne. No i są jeszcze tutaj inne moduły, są odkrycia i tak dalej, ale wydaje mi się, że poznacie już to sami, nie?
Dokładnie.
Nie będziemy tutaj wszystkiego odsłaniać. Chcemy zostawić coś tam jeszcze ciekawego, żebyście mogli odkrywać, bo są właśnie tak, jest moduł z odkryciami.
Sami odkrywać. <laughs> Tak.
I dobrze, proszę Pani, przechodzimy w takim razie do podsumowania i do naszych wrażeń. Głupia losowa gra.
Właśnie miałam to powiedzieć, to jest głupia, losowa gra. <laughs> Dlaczego jest głupia i losowa? Ponieważ właśnie to rzucanie kośćmi jest tak absolutnie losowe, że czasami jesteśmy w stanie jedną kością, tak jak nasza jedna znajoma, dolecieć do samej przestrzeni kosmicznej, a czasami mając 6 kości, nie wyrzucimy nic.
I
I wybuchamy na samym początku.
daje nam to ogromną satysfakcję, taką dziką wręcz satysfakcję, jak w żadnych innych grach.
<laughs> Tak.
Tak jak my mówimy na jakąś grę z uśmiechem na twarzy, że jest głupia i losowa, to
No my lubimy, to znaczy, że to jest fajna gra, która sprawia nam przyjemność, w którą chętnie gramy. I to jest właśnie ta losowość, która nie jest denerwująca, która tutaj właśnie, no, daje ten cały fan.
Ja bardzo lubię w ogóle push your luck. Ja bardzo lubię coś takiego, że dobra, została mi jedna kosteczka.
A może mi się uda.
Czy ktoś wysiada?
<laughs>
Nie, nie wysiadamy, lecimy do samego końca. I bardzo często bywa tak, że jak wszyscy się uprą i tu jest coś takiego, że się w ogóle możemy zgadać, że dobra, to tym razem mamy plan, żeby lecieć do samego końca. I wrzucamy tutaj koty, które pomagają w podróży.
Albo tak jak mi robili, że jak stwierdziłam, że chcę dolecieć na sam koniec, to wszyscy, a to żeby mi zabrać kości, no po prostu wszystko robiliście, żebym nie wygrała.
Żeby wcześniej wyskakiwać, no, no, no.
Tak.
Także są tutaj koty, które właśnie trochę tak negatywnie działają, ale możemy stworzyć taką drużynę na zasadzie lecimy jak najdalej.
Po złoto.
I zawsze za każdym razem taka drużyna lecimy jak najdalej rozbijała się gdzieś w połowie.
<laughs> Nawet nie w połowie, to były pierwsze dwie planety i koniec.
I naprawdę, normalnie w takich grach ja czuję taką nutkę rywalizacji, że chciałbym jednak wygrać. Chciałbym się tak tutaj rozłożyć, zdobyć jakieś odznaki, żeby zdobyć jak najwięcej punktów.
Mhm.
Ale tutaj, jak widzę, że absolutnie już nie mam szans, to nie ma czegoś takiego, że ja mam ochotę odejść od stołu, bo wiem, że nie wygram. Nie, tutaj kibicuję wszystkim do samego końca.
Dokładnie, bo to jak już, nie wiem, my wyskoczymy albo widzimy, że no nie mamy szansy wyskoczyć, bo to nie jest miejsce, do którego chcemy gdzieś tam wyjść, no to i tak kibicujemy tej osobie, która leci dalej, bo no po prostu no chcemy, żeby jak najdalej się udało rzeczywiście dolecieć tej rakiecie.
I uwierzcie mi, ta gra naprawdę daje mega satysfakcję. My byliśmy teraz na tygodniowym urlopie w górach w Zakopanem
I dokładnie, i to jest też syndrom kolejnej partii.
i graliśmy w to dzień w dzień. Ja wziąłem cały plecak planszówek.
<laughs> I graliśmy w Mlem.
Prawie nic oprócz Mlema nie ograliśmy, naprawdę.
No, kilka jeszcze gier jakichś tam ograliśmy, ale to była główna gra, w którą graliśmy i naprawdę No chyba wszystkim sprawiła przyjemność.
Mhm. I to jest to, że wszyscy już opuszczą tą rakietę, ale jedna osoba ma tylko jedną kosteczkę. I naprawdę bywało tak, że od połowy, od 15 na przykład pola, jedną kosteczką udawało się dolecieć do samego końca. I to było tak nie na zasadzie, kurde, mogłem zostać w tym statku, mogłem jednak wybrać.
Tylko wszyscy ło!
Nie.
<laughs>
I naprawdę było tak, że ludzie klaskali, nie? Naprawdę było tak, że klaskaliśmy, jeśli udało się komuś dolecieć, jak w filmach familijnych.
Tak. Ale to tak samo wczoraj graliśmy i udało mi się dolecieć w końcu do tej przestrzeni kosmicznej.
To by chyba pierwszy raz.
Tak, ja pierwszy raz wtedy doleciałam w ogóle do tej przestrzeni i wysiadłam wcześniej i się okazało, bo to już przy kolejnej turze Zaku leciał i już był blisko, ja mówię, dobra, wysiadam. I co? I doleciał kolejny raz. I miałabym jako pierwsza we wszystkich naszych rozgrywkach, gdybym nie wysiadła, odznakę właśnie tych dwóch kotów na dalekiej przestrzeni.
Trzeba mieć szczęście, żeby dolecieć do przestrzeni.
Tak.
Tutaj nie ma jakiejś dużej strategii, że dobra, jeśli zbierzemy idealną załogę, to na pewno dolecimy do końca, albo przynajmniej mamy, nie wiem, 80% szans.
Nie, nie da się tak.
Nie da się.
Tu się nie da nic zaplanować tak naprawdę, bo to no, wszystko zależy od naszych rzutów.
Dokładnie, bo to jest głupia losowa gra, która daje nam niezwykłą satysfakcję. I w ogóle tak zaczęliśmy od razu od tej losowości, tak, ale...
Tak. <laughs> No bo to jest chyba największa tak naprawdę wada i zaleta tej gry.
Tak.
<laughs>
Znaczy, okej, każda gra ma zady i walety, ale czy tutaj są naprawdę jakieś wady tej gry?
Nie.
Nie wiem, my jesteśmy tak zauroczeni w ogóle estetyką.
Ja w ogóle kocham koty, więc no dla mnie no koty no, w kosmosie, no, ja lubię i kosmos, i koty, więc dla mnie to jest wszystko super.
Jasne, jeśli nie lubicie słodkich, zwierzęcych klimacików i jeśli nie lubicie losowości, to absolutnie odbijecie się od tego.
Ale ja też nie lubię losowości, ja od tego się nie odbiłam i naprawdę z chęcią gram i gram nie raz, tylko kilka partii trzeba rozegrać, bo inaczej to się nie liczy. <laughs>
Szczerze, tu jest takie zaangażowanie wszystkich graczy w to, że nawet gdyby to była gra na 10 osób, to by wszyscy się doskonale bawili.
Tak, to by było świetne.
Naprawdę.
I co jest dobre, ta gra nadaje się też dla dzieci.
Mhm. Oj, bardzo. Mhm.
I to nawet dla takich mniejszych, które potrafią rzucić kośćmi i rzeczywiście gdzieś tam policzyć i już myśleć na tyle, żeby wyskoczyć na planety, no to już będzie świetne i naprawdę można grać i na imprezach, można grać sobie jako taki filerek, można grać z dziećmi. Naprawdę jest świetna zabawa.
No i trzeba tutaj powiedzieć jeszcze o jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Wydaje się, że w tych czasach ciężko już jest wydać grę, która ma bardzo dużo żetonów, która ma naprawdę Grube, porządne planszetki, płócienne wykończenie, która ma piękną, kolorową playmatę.
Playmatę!
Bardzo, bardzo dużo elementów, drewniane znaczniki, ok, nie jest ich dużo i bardzo duże, fajne kosteczki, tak?
Czy elementy są zrobione naprawdę świetnie?
Mhm. I wydawałoby się, że w tych czasach już nie da się wydać czegoś takiego, tak jak Flamecraft był wydany w bardzo dobrych pieniądzach, właśnie w dobrych pieniądzach. A tu się okazuje, że co?
Że jest. Naprawdę. Tą grę można kupić za około 100-120 zł. Jest naprawdę cena dla mnie szok.
Sprawdzę dokładnie, żeby nie było.
Ja się wczoraj sprawdzałyśmy z Jagodzią, bo Jagodzia właśnie chce sobie sprezentować i 119 zł znalazła.
Mhm.
Nie powiem gdzie.
Sprawdzimy na Planszeo, bardzo polecamy Planszeo, żeby sprawdzić sobie i ceny, i w ogóle wszystko.
<laughs> Tak.
Także patrzymy na Mlem. Najniższa cena Planszeo pokazuje 97,90, także poniżej 100 zł z playmatą.
No to już w ogóle poniżej 100 zł, tak? Świetne, tanie i dobre.
Ja uważam, że jeśli macie jakichś znajomych, którzy nawet nie grają w planszówki albo tak bardzo okazjonalnie grają w planszówki i przy okazji lubią koty, to ja uważam, że to jest idealny prezent, ponieważ mamy duże pudełko, mamy naprawdę piękne grafiki, super, bardzo dużo jest tych komponentów bardzo dobrze wykonanych, no i super cenę, więc ja uważam, że taki Mlem to jest prezent idealny.
3 plusy, żadnego minusa. Albo zaczynają.
Nawet pomimo tego, że to jest głupia losowa gra. Tak.
<laughs> Jest świetny.
Uwielbiamy, uwielbiamy. Mhm.
Naprawdę jest świetną grą, do której jeszcze będziemy nieraz wracać.
Oj, ja sądzę, że Mlem zdetronizuje nasze wszystkie takie planszóweczki, gdzieś tam kościane, takie rzucanki i tak dalej. Nie?
Dokładnie.
Absolutnie, bo też rozkłada to się w sekundę, chowa to się w sekundę, no super. Dobra, rozpływaliśmy się, tak, jesteśmy miłośnikami głupich, losowych gier, jesteśmy miłośnikami kotów, Maria bardziej.
I kotów. No ja kocham koty całą sobą.
Mhm. Możecie powiedzieć, że jesteśmy głupi i nie zgodzić się z nami. Od tego jest sekcja komentarzy dla Was. Także jeśli się nie zgadzacie, albo zgadzacie się i też jesteście miłośnikami kotów, albo hashtag team psy, albo hashtag team koty, my jesteśmy hashtag team koty, zdecydowanie. Tak, to dajcie o sobie znać w komentarzach. No i co? Wydaje mi się, że to by było wszystko, ponieważ...
To by było wszystko. Nic złego o tej grze nie powiemy, ponieważ dla nas nie ma w tym nic złego. Absolutnie nie ma nawet ani jednego najmniejszego minusa. Chociaż nie. Jest jeden.
Jaki?
Taki, że <laughs> nie ja wygrywam za każdym razem. O. <laughs> I to jest jeden minus.
No.
<laughs> Znalazłam jakiś na siłę. <laughs>
Dobrze, dziękujemy jeszcze raz za oglądanie tego filmu, a tymczasem
A tymczasem Borem Lasem dziękujemy, że byliście z nami. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie ten film, żeby szedł dalej w świat. I co? I do zobaczenia następnym razem.
Mlem.
Mlem.